Dzień dobry!
Dzień dobry! <laughs> Witamy was, kochani, w ten piękny poranek.
Kochani, e, muszę zerknąć, która jest godzina czwarta trzydzieści osiem. My jesteśmy na lotnisku, więc tak jak chcieliśmy i mówiliśmy na Instagramie, przygoda nasza się zaczyna, więc bądźcie ciekawi, gdzie lecimy i co będziemy robić.
No.
Mogę tylko zdradzić, że lecimy trochę na ślepo. Nie mamy ani hotelu, ani niczego, po prostu mamy tylko samolot, więc ciekawe, jak z lotniska tam dojedziemy i w ogóle, no będzie przygoda, więc dajcie łapkę w górę.
Tak. I zostawcie suba, wstaliśmy od drugiej, a teraz powitał nas piękny wschód słońca, kochani, na wrocławskim lotnisku, więc mega fajnie.
Idziemy do środka i zaraz będzie check-in.
No. Kurde bele, jak tu byłem tyle razy, to na wrocławskim lotnisku jeszcze tyle ludzi nie widziałem, a szczególnie o czwartej rano.
Kochani, bilety kupiliśmy przedwczoraj, był totalny spontan. Jeszcze nam się zdarzyła taka rzecz, że Dawid kupił bilety, zabukował i mówi do mnie, kurde, kupiłem do złego państwa.
No. No jest. I do złego miasta w ogóle.
Ja mówię, jak do złego państwa? No nie wiem, bo tam te bilety były tańsze i w ogóle...
Wiecie co, bo tam ogólnie wyszukiwarka zapisała mi moje wyszukiwania i tak wchodziłem na mnóstwo tych stron i sobie przeglądałem, gdzie jest najtaniej. No i tak wynalazłem, ale niestety to było zupełnie inne państwo, zupełnie inne miasto. No ale udało mi się to anulować. <laughs>
Ja mówię, kurde, jak się nie da anulować, to będziemy lecieć tam, no nie ma innego wyjścia, co nie?
No.
Ale na szczęście dało mu się anulować bez żadnych strat i pięć minut później zabukował tam, gdzie chcieliśmy, więc no...
No na szczęście, kurde. Musicie to czytać uważnie, bo to... Ja też jestem uważny, uważam, ale jakoś to przegapiłem, wiecie, tak się podekscytowałem, że zaoszczędzę, że kurde.
Ja bardzo uważnie. Skarbie... Nie, bo tamte bilety... Tak, bo tamte bilety były tańsze. Znaczy wiecie, jakby się nie dało jakoś przebukować, no to byśmy polecieli po prostu tam, bo myśmy chcieli przygody, żeby polecieć po prostu w...
A co?
tam, gdzie ja nie byłam, gdzie Dawid jeszcze nie był.
<laughs> No.
No i w ogóle nie bukować hotelu, nie bukować innego, tylko na własną rękę po prostu coś znaleźć, jak już tam będziemy, więc to by było w sumie bez różnicy, czy lecimy tam, czy tam. No ale nastawiliśmy się już na ten kierunek, więc no trochę się zdenerwowałam. <laughs>
O Jezu, ona to normalnie jakby zaraz miała tu paść przy mnie.
No wy, wyobraźcie sobie takie coś. Wy byście się, kochane babeczki, nie zdenerwowały?
No zdarza się, nawet najlepszym.
Dobra, zaraz wsiadamy do samolotu i później wam wszystko dalej opowiem.
A wy już teraz, właśnie w tym momencie, piszcie komentarz i zgadujcie, gdzie my lecimy.
O, ale zgadywankę se wymyślił.
Dawajcie, czekamy na wasze komentarze.
Jak myślicie, jeszcze tam nie byliśmy. Pierwszy raz tam będziemy i
No, lubimy nasze pierwsze razy, kochani.
nie jest aż tak daleko, mogę zdradzić, bo lecimy trzy i pół godziny.
No to daleko.
Typujcie.
<laughs>
Gdzie siedzieliśmy na tym lotnisku, zaraz wsiadamy do samolotu. I tak patrzyliśmy już na takiej grupie Polaków, zapytaliśmy się co, gdzie, jak, żeby mieć mniej więcej orientację. I powiem wam, że ludzie nam zaczęli odpowiadać, to jest bardzo fajne, więc
Tak. No, fajnie, może nawet uda nam się kogoś znaleźć, z kim się spotkamy, to by było super.
aby było świetnie. No zobaczymy, jak to będzie. Teraz pędzimy do samolotu, żeby zapewnić sobie miejsce. Znaczy nie, no na bagaż chyba najważniejsze, nie? Bo miejsca są wydzielone.
Zobaczcie, co to za miętówka tam idzie.
O, moi kochanie.
Hej, miętówko!
Co, kochani, pisaliście w komentarzach, domyślacie się, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w pięknej Gruzji.
Mm.
Więc cieszymy się, bo pierwszy raz to wszystko widzimy i idziemy zaraz kupić karty SIM i w ogóle i te wszystkie rzeczy.
Tak, pierwsze wrażenia są super póki co.
I później wyjdziemy na dwór i zobaczymy, jak to jest. Jakie fajne ławeczki tutaj są. Zobaczcie, kto tu siedzi i czeka grzecznie na bagaż. <laughs> Fajne lotnisko, co nie?
No, czyste, szybko.
Malutkie, czyściutkie. Pierwsze, co zostaliśmy zapytani, czy mamy jakiekolwiek leki ze sobą, bo tutaj w tej Gruzji jest trochę inaczej,
Są, na przykład ibuprofen jest nielegalny. Poczytajcie przed przylotem tutaj, jakie leki są tu zakazane.
bo może to być duży problem. No ja miałam tylko Euthyrox ze sobą, oczywiście witaminki i paracetamol. Powiedziałam to panu, powiedział, ok, nie ma problemu, to mogę iść, ale tak no byłby duży problem, myśmy wiedzieli o tym, że tu leki są troszkę inaczej traktowane niż u nas.
No. Zrobiłem research, więc mega spoko.
Teraz stoimy, stoimy po samolocie, żeby wziąć sobie kartę SIM, bo nie będziemy mieć tutaj internetu. Wiecie, my nie wiemy, jak będzie wyglądał nasz nocleg i w ogóle musimy autobusem jechać, tam dojechać.
No musimy sobie kupić to
Nie chcemy taksówką, chcemy rzeczywiście, no tak podróżować oficjalnie, tak jakby, no nie wiem, <laughs> jakoś tak, jak podróżnik.
jak podróżnik, słuchaj. Plecak mam, możemy je...
Ale w hostel nie będę spała, od razu ci mówię.
A.
Nie, z innymi ludźmi ja nie dam rady jeszcze.
No to jednak nie będzie jak podróżnik, <laughs> no ale damy radę.
Nie, no ja nie dam rady.
To internet tutaj kosztuje dziesięć żeli za nielimitowany i siedem dni.
dziesięć żelków?
Tak, więc to wychodzi, nie wiem, jakieś tam trzynaście, czternaście złotych. Mega tanio. Próbowałem też zrobić eSIM, ale to jest takie drogie tutaj w tym kraju, że totalnie się nie opłaca. Za dwa gigabajty na przykład płacisz dwadzieścia dolców, więc to... Mm-mm.
Byliśmy na chwilę tylko na zewnątrz, bo cały czas myśleliśmy, że będzie tutaj padać. Czy we Wrocławiu było strasznie parno, jak żeśmy wyjeżdżali.
No.
Wczoraj było naprawdę ponad trzydzieści stopni i te budynki się nagrzały, nie było czym oddychać we Wrocławiu, naprawdę było strasznie. A tutaj jak wyszliśmy, jest czuć ten wilgoć.
Górski klimat.
Ciekawa jestem, jak tutaj będzie, ale na razie było mi bardzo przyjemnie. I ludzie są bardzo mili, witają nas serdecznie bardzo.
Wszystko dobrze. Dobrze.
My się tak cieszymy na tą przygodę jak dwa głupki. <laughs> E, naprawdę.
No, to jest nasz pierwszy taki raz, gdzie sami coś organizujemy. Bilety już zakupiliśmy. Kosztuje to...
E, mamy na autobus. Kosztuje w jedną stronę na dwie osoby do Batumi pięćdziesiąt złotych, więc cena jest, myślę, ok. Nie wiem, ile kosztuje taksówka. Tutaj od razu na lotnisku
Taksówka kosztuje około sto pięćdziesiąt do dwustu złotych.
Polecam wam kupić sobie kartę na internet albo tutaj na lotnisku zamówić Bolta, bo tutaj taksówkarze ponoć zdzierają, więc na Bolcie patrzyłem, to ceny są sto pięćdziesiąt złotych, więc jakbyśmy byli na przykład we trzy osoby albo cztery, to lepiej by nam się opłaciło wziąć właśnie taką taksówkę. Ale że jesteśmy we dwójkę, no to co mamy przepłacać?
No nie, no tak we czwórkę to byśmy się ściapnęli, nie? A tak to wiecie, Dawid e, kombinuje od razu, teraz ma internet, to już wszystko szuka, organizuje, jestem mega dumna naprawdę.
Oszczędnik. Tak.
Fajny tu klimat jest, ogólnie ludzie są bardzo pomocni, nie ma w ogóle problemu.
Nie są natarczywi, nie podchodzą. Podeszło tam dwóch taksówkarzy, ale byli tacy bardzo mili, więc mega spoko.
Znaczy wiecie co, normalnie ja wiem, że podróżuje się z plecakiem. E, tacy ludzie, którzy podróżują, normalnie mają tylko plecaki, nic więcej, ale ja trenuję to, żeby się zmieścić w jedną walizkę, więc mamy tylko jedną walizkę. I oczywiście nasz sprzęt, który jest bardzo ciężki do nagrywania, drony i tak dalej, no to plecak sprzętu, no to byśmy się nie zmieścili nawet w dwa plecaki, no chyba żebyśmy mieli jeden plecak taki duży.
No, cały plecak mam sprzętu, ale to też trzeba by było ten plecak włożyć do bagażu rejestrowanego, żeby on leciał sam, co nie?
No właśnie, więc postanowiliśmy tym razem wziąć walizkę. Na razie próbować z tą walizką się jakoś <laughs> przebić i ją ciągnąć ze sobą.
Za walizkę samą wyszło dosyć dużo, ale myślę też, że dlatego, bo kupiliśmy bilety raptem jeden czy dwa dni przed, więc koszt walizki w dwie strony to wyszedł sześćset złotych. No jeśli potraficie się spakować w dwa plecaki, to będziecie mieli to za darmo. No i przy okazji, wiecie, nie będziecie musieli czołg-, czołgać tej walizki ze sobą.
Będziemy Was informować oczywiście o wszystkich kosztach, ile nas co kosztowało i tak dalej, jak tu się dostać. No myślę, że to jest fajny urlop dla rodzin właśnie z dzieckiem, bo nie jest aż tak drogo.
No,
Ani ten lot nie był aż taki drogi, ani ten autobus nie jest drogi, więc jak ktoś chce,
znaczy ogólnie skarbie loty za dwie osoby moglibyśmy ogarnąć już za czterysta złotych, gdybyśmy to organizowali na przykład miesiąc wcześniej, ale że to było dwa dni, no to niestety mm, te loty były drogie.
no na pewno, jakby było wcześniej.
Ale i tak jest spoko.
No aż takie drogie nie były, no nie przesadzaj.
W ogóle cieszę się, kochani, bo podróże mnie nauczyły, wiecie czego? Pewności siebie, to, że mogę zagadać do każdego i nie mam już z tym aż takich problemów, żeby o coś zapytać. No, cieszę się.
No ja uważam wspaniale, wiecie, Dawid organizuje wszystko, wysyła głosówki i tak dalej, pisze tam z ludźmi. No jest naprawdę bardzo fajnie. Ja mam relaks niesamowity, bo pierwszy raz jestem tak, że zdaję się kompletnie na Dawida, więc mo- może być to fajnie.
No, <laughs> na razie wszystko wychodzi, prócz zakupu tych biletów na początku z tą pomyłką, no ale udało się to odkręcić na szczęście.
No dobra, może się zdarzyć.
I co, czekamy na busa, jeszcze go nie ma tutaj. W ogóle busy nie mają numerków, ale myślę, że jak podejdziemy tam, się zapytamy, to wiesz.
Myślę, że będzie pisało Batumi albo coś tam, na razie tutaj nigdzie nie pisze, więc czekamy, bo jeszcze mamy pół godziny czasu do tego autobusu.
Cała podróż autobusem do Batumi, czyli jakieś tam sto dwadzieścia kilometrów, Trwa trzy godziny, bo ten autobus, no sama podróż dwie, ale ten autobus tutaj czeka też godzinę, więc trzy godzinki i się zmieścimy.
Nie, dwie chyba, co? Mówiłeś do mnie. Aha. Ale to wiecie, no gdzie nam się spieszy, nigdzie nam się nie śpieszy.
Oddadzą nas w sumie w centrum, tam jest taki dworzec.
Chcemy wypróbować to wszystko, jak to działa.
Zobaczymy.
Ogólnie tak, tutaj na lotnisku bardzo czysto. Jestem pozytywnie zaskoczona. Widzę tu bardzo dużo zieleni, tak europejsko to wygląda naprawdę bardzo fajnie.
Bardzo europejsko.
Widzieliśmy, jak wysiedliśmy z samolotu, że są góry też.
No.
E, no na razie jesteśmy zafascynowani tym.
W ogóle Gruzja jest tak bogata we wszystkie krajobrazy. Słuchaj, tu są pustynie, jest morze, są góry. Dosłownie wszystko, co sobie wymarzysz, tutaj jest.
Znaczy no wiemy to na razie tylko z internetu, nie? <laughs> Zobaczymy.
No tak, no ale...
Zobaczymy, jak będzie naprawdę. A wysiedliśmy tutaj pod tą wieżą. Wiecie, co jest fajne? Mamy aplikację Bolta i zamawiamy sobie Bolta i jedziemy Boltem. Za ile?
Tak. E, za siedem złotych.
Za siedem złotych.
No, oszczędność.
No interesujące tu jest. To w radiu gra polska piosenka?
No. Jedziemy.
Kurde, jak to wygląda.
<laughs>
Skarbie, coś ty zabukował.
Coś pięknego.
<laughs> No jestem ciekawa, ładnie wygląda tutaj. Jesteśmy na czterdziestym czwartym piętrze. No widzę, kochanie, że załatwiłeś apartament. Słuchajcie, no fajnie to wygląda. Tu jest lustro, tu się wchodzi, tu są drzwi. Tu jest taki aneks kuchenny, malutki. No nie wiem, czy będziemy gotować, zobaczymy.
No jak?
I tutaj jest łazieneczka, kibeleczek, umywalka, powiększające lustro, dla mnie bardzo ważne, takie duże i duży prysznic, to jest fajne. Takie ze szkłem, więc super. Wow, jakie łoże i ty lustro z tyłu.
No hit.
Ty no kurde, prawie akurat w domu, co nie?
Tak.
Tutaj dwa siedzonka i balkonik.
Poczekaj, poczekaj. Ja muszę wyjść na balkon.
Idziemy zaraz zobaczyć.
Gdzie tu się wychodzi? Halo!
Dobra, kochani, wychodzimy zobaczyć.
Ja.
O, chyba jakaś... O, ja pierdzielę, jaki balkon.
Ale zajebiście.
<gasps>
I to duży.
I widok na morze.
Ty, jak wysoko.
Ale cudownie. Uuu, <laughs> zajebiście!
No, cudo. Co ciekawe.
Nie no, pięknie. Idziemy zaraz na spacer. Zobaczcie, mamy widok na całe Batumi tutaj z tej strony. Wy tego tak nie widzicie może kamerą. Ale widok jest przepiękny z tej strony na góry, a z tej strony nad samo morze.
Pięknie.
Jestem zachwycona! Tam mieszkamy, tam, tam.
O, w tej wieży środkowej, kochani. Wiatr wieje, ale jest przyjemnie.
Fajnie.
Tak rzeźko nad morzem, wiecie, o co chodzi. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Pięknie te budowle mnie zachwycają, naprawdę.
Dobra, ogólnie słuchajcie, kierowcą to bym nie chciała być, co nie?
No, tutaj powiem <laughs>
Masakra, gorzej niż w Turcji. Znaczy, no nie gorzej pod tym względem, że oni tutaj tak nie trąbią, ale jadą tak blisko siebie, tak wąsko.
są korki, każde auto jest rozwalone, bo nie dość, że tutaj się obijają, to jeszcze wiesz, tutaj auta nie potrzebują przeglądu, więc dużo jeździ bez zderzaka czy coś.
No jeżdżą takimi rozwalonymi, wiecie, obojętnie jakim, byleby, byleby jeszcze ciągnęło do przodu, co nie?
<laughs> No.
No ale jest wesoło, jest fajnie, ludzie są bardzo sympatyczni.
No pozytywni.
Tak, w ogóle apartament jest super, e, naprawdę bardzo fajny, tak na dwie osoby, idealnie.
Ojejku. A co najlepsze, kochani, to w ogóle właścicielami tego apartamentu są Polacy, więc no jakbyście byli zainteresowani, to możemy wam podrzucić kontakt do nich. No bo naprawdę lokalizacja tego cudowna.
Bomba, naprawdę. Znaczy można też wynająć tutaj, bo to jest tak jakby hotel też, co nie? Oni mają restaurację i wszystko, ale są też prywatne apartamenty i one są oczywiście tańsze niż taki hotel, więc e, to jest bomba, naprawdę super.
No, ale wiesz jak to, Polak Polakowi zawsze rabat da, a nie jakieś tam...
No o, to jest to, słuchajcie.
E, <laughs> no to coś w tym jest.
Trzeba się wspierać. To tu jest pozytywne właśnie to, że ci Polacy tak nas informują, opowiadają, mówią wszystko właśnie bardzo fajnie.
Dokładnie.
Ja jestem zachwycona, pierwszy raz się z tym spotykam.
Tak, dostaliśmy taką listę, co można zobaczyć,
Jak chcecie zwiedzać, jak jesteście pierwszy raz, żeby się można było tutaj troszkę odnaleźć.
gdzie zjeść, gdzie są sklepy.
E, no właśnie, ale pierwsze, gdzie zjeść? No szukamy, bo żeśmy oczywiście wstali bardzo wcześnie rano i nie mamy nic w żołądku. Więc postanowiliśmy, że pójdziemy coś zjeść.
No.
No ale musieliśmy najpierw obejrzeć oczywiście morze, pójść na tą promenadę, zobaczyć, co tutaj się dzieje.
No bo to najważniejsze.
No i mówię do Dawida, to gdzie idziemy, bo to jakaś indyjska restauracja jest, coś tam, coś tam. A on mówi, on by bardzo chciał wypróbować taki amerykański fast food.
No bo wiesz, ja nie wiem, jakie tu są ceny w tych restauracjach na plaży, to ja się boję, że zbankrutuję.
O, oczywiście.
<laughs> Tu chciałbym spróbować i mam ochotę akurat na burgera, więc Już idziemy za burgerem coś znaleźć.
Idziemy obejrzeć oczywiście, bo to koło tego apartamentu jest dużo restauracji, tak jak widzimy, różne takich i sklepy i tak dalej, także można tutaj się poruszać bez Ubera.
Bardzo dużo. Jakieś szisze, czacze, nawet był taki pan, który sprzedawał w butelkach plastikowych, kochani. A co?
Wszystko tutaj jest. Ale w ogóle Uber hit, jakie tanie.
No, siedem złotych za dwadzieścia minut jazdy.
Naprawdę.
<laughs> Mała odległość, ale po prostu wiecie, tu są korki, a paliwo tutaj wcale nie jest aż takie tanie.
Bombastycznie.
E,
No jesteśmy na razie zauroczeni.
tak, cudownie.
Ale to co, idziemy poszukać tego twojego fast fooda, tak?
Mm, chodź, skarbie, bo ci schrupię szybciej niż tą bułeczkę.
Niech on dostanie tego burgera, ja wreszcie jakieś frytki, takie wiecie, gruzińskie. <laughs> Wiecie, nie wiem, czy my dobrze robimy, czy źle, ale idziemy ulicą, bo nie ma chodników, więc...
<laughs> Jezu, skarbie, jak ty nagrywasz to?
Co?
Chodź tutaj, malutka. Ym, ogólnie zauważyłem, że powinniśmy iść drugą stroną ulicy i tam może jest jakiś chodnik, ale tutaj go nie ma.
Co?
Yy, więc no idziemy tutaj, oni jeżdżą oczywiście jak wariaci, ale teraz akurat jest spokojnie, więc może jakoś przejdziemy, co?
Nie dasz mi pogadać z widzami. Ja też się cieszę, że tu jestem.
No bo ty, ale ty cicho mówisz, skarbie.
Ale ja chcę wszystkie moje doświadczenia tutaj pokazać i opowiedzieć. Moje pierwsze takie wrażenia, wiecie? No idziemy ulicą, no co wam powiem? Fajne to jest nawet, takie trochę inne. Oni tu mają niesamowity luz. W ogóle wiecie, Uber na przykład, jak żeśmy z nim jechali, on zobaczył, że jakiś znajomy stoi, zatrzymał się, pogadał się z nim i dopiero z nami pojechał dalej.
Dawaj.
Bez stresu, bez niczego. Przed chwilą też widzieliśmy, że jakiś jechał autem i zobaczył też kumpla, co przechodzi przez pasy.
I też z nim gada.
Zatrzymał się, pogadał się z nim, otworzył okno. Wiecie, no zupełnie chill, co nie?
Tak, musimy teraz przejść przez ulicę, a tutaj nie ma świateł.
Ale nie wiem, czy tędy, czy tamtędy.
Dawaj, idzie. Na przypale albo wcale, chodź, bo oni mają czerwone. Proszę. Ile tu jest tych wielkich wieżowców, naprawdę ogrom. I pięknie wyglądają wszystkie. Co, kochanie?
No nie no, podziwiam, oglądam, tam jest jakiś taki łuk. Nie wiem, co to jest.
Chodź. To jest środka Marysia moja. <laughs> Ja pierdzielę.
Trąbią na nas, cholera jasna.
Aaaa!
No ale nie ma światła, no to co, się przechodzi chyba, co nie?
No, pomiędzy tymi wieżowcami jest taki park i ogólnie tędy się powinno iść, ale oni coś tutaj robią, nie wiem, coś rewitalizują, czy...
Wiesz co, no tam jest kawałek płota otwarte.
A, to co, chcesz przejść?
No nie no, sama będę tam przechodzić, wiesz.
No nie, tutaj też jest zamknięte, więc...
No nie chcemy się narażać pierwszy dzień.
Patrzcie, tak wyglądają auta w Gruzji. Jaki super budynek, on jest taki chudy. A tu jest jakiś taki okrąg, nie wiem. O, woła mnie foczka, szybko, szybko, bo auta jadą, potrącą mnie. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs>
A taki ładny perfur.
No, idziemy tam. Szybko, bo puszczę nas, chodź.
Podobasz się im, skarbie.
Kaka krasiwa.
No, jaka piękna.
Nawet ja to zrozumiałam.
Super, skarbie.
Ty chcesz tutaj nie?
Ty, ale jak tu wejść? No, właśnie chcę tutaj, do Wendy's.
Tak? Ale tam mogą tylko dziewczynki z czerwonymi włosami jeść.
To akurat mam tu.
O, ja zjem, ty nie wiem, czy ci, czy ci dadzą.
<laughs> Ty nie dasz rady. <laughs> To daję po tobie, skarbie.
Dobra.
Ale fajnie, kurde, jak ja się cieszę.
Ja też. Ale tutaj jest to wielkie. Można wybierać i wybierać i wybierać.
No, to jest amerykański fast food. E, jestem ciekawy. W Stanach nie byłem, skarbie, może polecimy. I tam spróbuję stanowego.
Co w końcu bierzesz?
O, no patrz jakie burgery, ja pierdzielę.
Ale ceny nawet spoko chyba, tylko picie drogie.
No ceny tu nawet nie widać, więc nie wiesz czy są.
Ale tamto, co wybierałeś, to były ceny.
No, takie na Gruzję drogie na pewno.
Się popisał, kochanie, niby tanio, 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 gówno tanio. Zapłaciliśmy sześćdziesiąt złotych za to menu. No zobaczymy, co dostaniemy. Już mówię do niego, to tak tanio chciałeś, a poszedłeś chyba drożej, bo jakby to było gruzińskie, to by na pewno było tańsze. Mówi, że to jednorazowo, ale zobaczymy, co on przyniesie, bo tam, gdzie żeśmy zamawiali na tym towerze, nie dało się zapłacić kartą, więc zrobiliśmy sobie zdjęcie, poszliśmy do tej pani, o ty już idziesz. Ale szybko, powiem wam, to zrobili.
No fast food to fast food.
Naprawdę w ciągu dwóch minut było gotowe?
<laughs> No.
Czy to jest dobry znak?
Nie wiem, sprawdźmy to. Dobrze, więc tak to wygląda. No, skarbie, co powiesz?
No na zdjęciu wyglądało to definitywnie bardziej apetycznie.
Sześć dych za to zapłaciliśmy.
No to jest dużo, bardzo drogo uważam.
No. Więc zobaczymy, czy to było warte.
Więc ty z tym twoim oszczędzaniem to jest y, dziwne. Nie wiem nawet, jaki to jest sos. Chyba ketchup wszystko, co?
No ketchup, skarbie.
A tu jakaś musztarda, tak?
To dla ciebie, tak. Smacznego, kochanie.
Dziękuję bardzo. Frytki dobre. Ale chyba frytki to wszędzie dobre. Zobaczymy to mięso.
Kurde. U mnie mięso ciepłe, ale te surówki i sosy zimne. Ale ja tak lubię. Smakuje mi.
Znaczy mięso jest prawdziwy kurczak. Zobaczcie.
No tutaj też wołowina jest nie tak jak w McDonaldzie, tylko taka jak w burgerowni.
Panierka jest chrupiąca, ale ma taki dziwny smak, taką dziwną przyprawę.
Dziwną przyprawę.
Nie wiem, co to jest za przyprawa.
Nie smakuje ci?
Nie, jest okej, jestem głodna, więc zjem wszystko.
Co? A czemu mamy ci dać? My jemy teraz. Nie dawajcie dzieciakom, bo później się uczą i z nich nic dobrego nie wyjdzie.
Wiecie, no przy jedzeniu tak dałabym mu, ale...
Nieładne. Tu kolejny dziadek żebra.
No, Gruzja.
Limonkowa cola zero, kochani, tutaj jest w puszkach, więc zajebiście. Kosztuje jeden siedemdziesiąt, to jest.
dwa sześćdziesiąt dwa, kochanie.
Bierzemy.
Zobaczmy tutaj ceny, kochani. Papryka, no tak z dychę kosztuje. Pomidory po trzy złote. Ziemniaki po złoty dziesięć może są. Młode. Fioletowe takie też są. Jakie małe w ogóle. W Polsce są takie, wiecie, bataty ogromne. Wiecie co, to jest chyba Carrefour specjalnie zrobiony pod turystów, bo tu mają takie ceny, że ja no nie wierzę w to. pięć złotych za czekoladę. Tato w ogóle pięć tych y, ich. Oprócz tych ziemniaków i papryki nie znalazłem niczego, co byłoby tańsze niż w Polsce. A, no i kola.
O, właśnie takimi samochodami tutaj jeżdżą, widzicie? Nikomu to nie przeszkadza. O, zajebiście to wygląda. Takich jest bardzo dużo. Wróciliśmy, kochani. Nie czuję nóg, muszę powąchać twoje.
Ach,
Tak mnie, no, <laughs> tak mnie nogi napierdzielają, że masakra.
co ty mówisz? No.
Ale wiecie co? Zawiedziona byłam tym Carrefourem. Nie było tam świeżych owoców. Znaczy były owoce, ale one były takie, jakby były stare, takie mega dziwne.
Nie, ale w ogóle nie były świeże.
Byłam tym zawiedziona, bo myślałam właśnie, że tutaj będzie dużo owoców.
Meszki tam latały.
Więc nie kupiliśmy w ogóle owoców, bo musimy się wybrać na taki bazar. Albo coś takiego, wiecie, z owocami, z takimi rzeczami, ale to jeszcze się dopytamy.
No.
Dzisiaj jesteśmy pierwszy dzień, więc musieliśmy tylko to, co najważniejsze, czyli kola, tak jak widzieliście, i coś tam do przekąszenia. I tyle. To widzę, że...
Ale zobaczcie, jakiś gratis dostałem w lodówce jakiś Icy Georgian Lager.
To co to jest, piwo?
Mm, pewnie tak, nie wiem, nie znam się na tym, ale...
No to se wypij na, na odprężenie. Co do tego chłopaczka, co tam podszedł, myśmy do niego później po też, jak żeśmy zjedli, zapytaliśmy się, czy mu nie kupić coś do jedzenia. A on powiedział, że on nie jest głodny, on chce tylko cash. No a że myśmy nie mieli, nie wymienialiśmy w ogóle pieniędzy, płacimy tylko kartą na razie.
No więc... Ani nie wyjmowaliśmy z bankomatu.
No więc cashu nie było. No trudno, miał pecha. Może kiedy indziej.
Jejku, jestem zmęczony, kochani.
My chyba dzisiaj tylko pod prysznic. Znaczy nie wiem, mam ochotę zobaczyć to miasto jeszcze pod wieczór.
No to przejdziemy się.
Ale nie wiem, czy damy radę, bo serio wstaliśmy o godzinie w pół do czwartej. Gdzie? Co ja gadam?
No co ty gadasz? Co ty mówisz?
Pół do trzeciej. Więc spaliśmy może z dwie, trzy godzinki, nie więcej.
No.
Jesteśmy naprawdę padnięci. Wydajcie łapkę w górę i oczywiście suba, a my będziemy wam mówić, co my tu jeszcze zwiedzamy, jak to wszystko wygląda.
I zostawcie suba, kochani.
Opowiemy wam oczywiście, gdzie jeszcze pojedziemy, czym się zdziwimy albo się nie zdziwimy.
No już, skarbie. Kończymy na dzisiaj, bo ja chcę się umyć i poleżeć.
Pamiętaj ten. Salut!
Pa, pa! Dziękujemy, kochani. Jak wam się podobało, też udostępnijcie ten film dalej, bo my lubimy podróżować, zabierać kamerę z wami, więc yy, no, z nami czy z wami. Więc udostępniajcie, będziemy się cieszyć.
Niby ja długo gadam, nie?
No.
Dobra, salut. <laughs>
<laughs>